Dzisiaj troszeczkę taki bardziej hardkorowy temat <laughs> z RPA, hardkorowy, taki nazwijmy to temat z brzuszkiem. I chcieliśmy troszeczkę porozmawiać o kwestiach takich ciążowych, żeby porównać kwestię Polski, kwestię RPA, bo jakoś tak to jest, że kobiety załóżmy z Afryki czy z Azji jakoś mają więcej dzieci niż kobiety z Europy. Nie wiem, czy to jest taki objaw tego, że konformizmu. Niektórzy mówią, że dlatego tak jest, bo kwestia jest, że załóżmy w Afryce czy gdzieś jest biedniej, a w Europie jest bogaciej i czy to z tego wynika, jak myślisz?
To jest, bo jesteśmy myśleni trochę inaczej, tak? To jest rodzinne. To na przykład pierwsza rzecz, małżeństwo jest, bo tworzyć rodzinę, tak? A nie kwestie, wiesz, nie wiem, zobaczyć inny świat.
Mhm. No, rodzina w takim wypadku jest najważniejsza, ale nas deszcz zaraz zmoczy przy okazji, to będzie weselej.
Tak.
Ale tak, no też coś z tego jest. No na przykład, jak już na kanale na pewno zobaczyliście kiedyś, że przykładowo u Zulusów jest taki zwyczaj, że zanim kobieta będzie żoną, to powinna urodzić dwójkę dzieci, prawda?
Niekoniecznie dwójka, ale to, że może pokazać, że ona jest płodna, tak? Że ona może otworzyć rodzinę.
Że jest zdolna w sumie do...
Tak, dokładnie, dokładnie.
Ja kiedyś też od znajomych kolegów, załóżmy misjonarzy z Afryki, słyszałem coś takiego, że właśnie dla kobiety z Afryki większą hańbą jest nie mieć dziecka, niż na przykład być panną z dzieckiem w sumie, prawda?
No tak, ale to też.
W sumie, że to coś w sumie z tego jest. Natomiast no, kwestie, załóżmy ciążowe, to się wiążą tak samo z kwestią opieki medycznej, czy z tego typu innymi rzeczami.
Mhm.
Jak to wygląda, jeżeli ty masz porównanie na przykład, no nie masz porównania w RPA z tym, ale na pewno wiesz mniej więcej, jak wyglądają tego typu rzeczy.
Nie. No to RPA musi spłacić ubezpieczenie medyczne, tak? To jest konieczne. Musisz, to jest, nawet jeżeli to nie będzie odrodzić dziecko, ale musisz mieć. I to jest tak, że możesz iść do prywatnie szpitalu. I to będzie urodzić dziecko, no to masz wszystko, wiesz, ten cały package, na przykład, że będzie położne, tak? To będzie lekarze, to będzie później dziecko idę na pierwsze, to dokładnie.
Szczepienia.
To cały, tak, jeżeli to nie masz, no to okej, ale to idziesz do public hospital, a tam są gorzej sytuacja, gorsze, dokładnie, bo tam są, nie ma miejsca dla ciebie, jeżeli to jest, musisz mieć już bóle, jak będziesz rodzić Za pół godziny na przykład, tak?
Mhm. Gorsze warunki są, tak?
I to jest tak, że tam jest pielęgniarki, położne i tak dalej, że zobaczyć, że dziecko, może urodzić dziecko bez lekarza. I potem dziecko może czekać 2 godziny i idziesz do domu.
Mhm. No bo za leżenie dalej w szpitalu się dodatkowo płaci, prawda?
Tak, albo musi być komplikowana sytuacja, dziecko może być w niedobrym stanie albo coś takiego, ale no to no musisz być też biedna, nie?
Mhm.
Niestety.
No na tej zasadzie. No ja kiedyś też słyszałem, jeśli już jesteśmy przy tych tematach ciążowych, coś takiego, że podobno na przykład kobiety z Afryki czy z Azji są i tak bardziej płodne, prawda?
Jesteśmy, według mnie, tutaj spotkałem dużo kobiety, na przykład 1 na 3 kobiety nie są płodne. To jest trochę szok dla mnie, bo nie wiem, to może jedzenie, może nie wiem dokładnie.
No ja kiedyś czytałem taki artykuł na temat tego, że różne korporacje, które rozprowadzają, załóżmy, jedzenie, nawet w Polsce, to tam są wprowadzane środki, które powodują to, że no w sumie one działają na płodność kobiety. No, niektórzy tam domniemywują jakieś tam kwestie, że to się w ten sposób chce wyniszczyć naród i tak dalej. No to są już tam takie tam dywagacje, ale coś z tego jest, że na przykład w Afryce czy w Azji ogólnie to jedzenie jest zdrowsze.
Jest i też nie każdy na przykład, jeżeli to mamy sytuację, że nie jesteś zdrowy, no to nie będziemy pukać cały czas tabletki, nie? To idziemy pierwszy raz zobaczyć, to może być naturalnie zarobić i potem
No tak, no. Czyli prawda jest ogólnie taka, że jest kwestia jedzenia, jeśli chodzi o ciążę, jest kwestia powietrza, bo w Afryce też przemysłu nie ma, klimat, prawda?
klimat, tak. No, prawda.
I to wszystko ma wpływ jakoś na człowieka, że człowiek tak jakoś niszczy sobie naturę, to potem jest efektem ubocznym to, że są te problemy, załóżmy, z płodnością, czy załóżmy z tego typu kwestiami. Natomiast cała ta opieka, załóżmy, lekarska, jeżeli to mówimy, no to wiadomo, to ja też kiedyś czytałem coś takiego, że w Stanach Zjednoczonych, załóżmy, w sumie jeśli kobieta rodzi, to nawet też w niektórych przypadkach płaci około 6 tysięcy dolarów, prawda?
No i jeżeli to nie masz, to jest bardzo podobne, bo musisz mieć. Jeżeli to masz pracę, to nie jest automatyczne. Musisz płacić dodatkowe na przykład, jeżeli to jesteś chory, na przykład starszy ludzi, oni płacić więcej, bo dokładnie, dokładnie, że oni może dostać coś w szpitalu, bo jeżeli to masz, nie wiem, wypadek i nie masz ubezpieczenia, no to będzie dużo kosztuje.
No bo częściej zachorują, nie?
Musisz mieć, nie wiem, 5000 na rękę, żeby zrobić operację.
No, no.
I to jest dużo, dużo Sytuacje było tak, że ludzie miał wypadek albo coś takiego i nie ma 5000 na rękę i no to oni mówią, no to sorry, nie możemy nawet dotykać osoby, tak?
Aha, no. To cieszmy się, że rodzimy w Polsce.
Tak.
Cieszmy się, <laughs> że rodzimy w Polsce, bo jest to, warunki są jakie są zawsze, ale ogólnie za to się, załóżmy, nie płaci, że przybywa obywateli w Polsce. No,
Ale mamy dobrze lekarzy.
mamy lekarzy dobrych i na Śląsku też mamy dobrych lekarzy i
Tak, to jest. A RPA też mamy tak, mamy bardzo dobre lekarze, według mnie.
w RPA też macie...
To jest, i może zobaczyć dużo Cuban, tam chodzi też lekarze, ale to prywatne szpitale.
Mhm. Do prywatnych klinik, nie? Oni normalnie wtedy biorą i na tym, załóżmy, zarabiają. No ale też to się właśnie <laughs> zastanawiam, cały czas w głowie mi siedzi kwestia tego typu, wiadomo, że każdy rodzi w swoim miejscu, gdzie się tam urodził. Natomiast no, jeżeli te 11 języków w RPA jest i teraz ktoś tu trafi, nie, jakiś Zulu z Johannesburga, nie, żeby się z nim...
Nic nie będzie stać, mówimy po angielsku, zobaczyć, nie, nic nie będzie. Jak ja po prostu jestem tutaj, przepraszam, jeżeli to ja też urodzić dziecko, to czasami nie myślę po polsku, to ja rodziłam dziecko, nic nie stało.
No, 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 zgadza się.
<laughs> Mamy rękę.
Ale właśnie, a propos angielskiego też zobaczycie parę filmików na kanale będzie, bardzo fajnych. Czy warto uczyć się angielskiego? Kto chce się uczyć angielskiego? I do czego w ogóle angielski jest potrzebny w życiu? To też takie kilka filmików zrobimy, bardzo ciekawych. Także zachęcamy do oglądania tego kanału, subskrybowania, lajkowania i udostępniania znajomym. No, jeżeli ktoś będzie miał pytania dotyczące RPA, to jak najbardziej zachęcamy do komentarzy. Na pewno będziemy starali się odpowiedzieć w miarę możliwości. Jeżeli ktoś będzie chciał nawet jechać do RPA, będziemy w stanie pomóc, żeby pokazać, co jest ciekawe, co jest interesujące, co warto zwiedzić i jak najtaniej tam wziąć sobie pobyć. Chociaż, bądźmy realistami, RPA nie jest chyba krajem dosyć tanim, prawda?
Nie.
Dobra, ponieważ zaczyna padać, moi drodzy, to uciekamy szybciutko, żeby się nie zaziębić.
<laughs>
Trzymajcie się i subskrybujcie.